Luxpaw, wiodący producent ogrodzeń, poszukuje pracowników na stanowiska spawaczy, montażystów ogrodzeń, operatorów maszyn do obróbki metalu, lakierników proszkowych, operatorów CNC. CV prosimy składać w formie elektronicznej na adres e-mail morzywu@luxpaw.com.pl.
W sobotę rano w ramach trwających ferii zimowych odbył się halowy turniej piłki siatkowej uczniów szkół podstawowych o Puchar Komendanta Powiatowego Policji w Końskich. Zawody odbywały się w hali sportowej w Fałkowie. W duchu sportowej rywalizacji walczyli ze sobą uczniowie ze szkół podstawowych powiatu koneckiego. Najlepszymi okazali się zawodnicy z Niekłania.
Co roku organizujemy wydarzenie, które przyciąga grono osób najmłodszych i mają możliwość w ten sposób poznać nasze stoisko profilaktyczne przez sport, zrozumieć, jak ważne jest zdrowe życie i szeroko poszerzyć swoje zagadnienia z zakresu bezpieczeństwa. Promujemy również zawód policjanta i liczymy, że część z tych osób trafi właśnie w nasze szeregi. Turniej, który już jest 10. turniejem tutaj w Fałkowie, jest wydarzeniem zapoczątkowanym przez poprzedniego komendanta, inspektora Waldemara Cisowskiego. My każdorazowo co roku organizujemy ten turniej właśnie z uwagi na miłośników sportu, właśnie piłki siatkowej.
Zanim zawody się rozpoczęły, głos zabrali główny organizator wydarzenia, komendant inspektor Rafał Zieliński oraz gospodarz miejsca wójt Fałkowa Henryk Konieczny.
Cieszę się, że tak licznie przybyliście tutaj na ten turniej. Jestem przekonany, że wszyscy się wyspali, są w pełni sił. Przede wszystkim chciałbym życzyć Wam dobrej zabawy, rywalizacji fair play, żeby wszyscy cało zdrowo wrócili do domu z uśmiechem. Przygotowaliśmy tu też dla Was poczęstunek, nagrody oczywiście, także bawcie się dobrze. Życzę wszystkiego dobrego i 10. turniej o Puchar Komendanta Powiatowego Końskich ogłaszam za otwarty.
Przede wszystkim chciałem podziękować panu komendantowi za kontynuację, to już 10. edycja i myślę, że to, co pan komendant mówił, że świetne, prawda, stwierdzenie padło, że będzie, prawda, kontynuacja, że wpisze się to, że tak powiem, w grafik kolejnych lat. Także to jest bardzo miłe, sympatyczne. Dziękuję, panie komendancie. Dziękuję wszystkim, prawda, zaangażowanym policjantom, nie tylko, prawda, dziękuję pani dyrektor, dziękuję wszystkim za przybycie. Oczywiście życzę też wspaniałej, prawda, sportowej rywalizacji, fair play.
W wydarzeniu udział wziął także zastępca burmistrza Radoszyc Grzegorz Pakuła. Uczniowie wykazali się niezwykłą determinacją i zaangażowaniem, a także zaprezentowali wysoki poziom rozgrywek. Najlepszymi siatkarzami okazali się uczniowie ze szkoły podstawowej w Niekłaniu Wielkim. Zaraz za nimi znaleźli się uczniowie z zespołu placówek oświatowych w Dziebałtowie, zaś trzecie miejsce zajęła szkoła podstawowa w Radoszycach. W rywalizacji udział wzięli także młodzi zawodnicy ze szkoły gospodarza szkoły podstawowej w Fałkowie, a tym razem okazali się oni być niezwykle gościnni. Najlepszym zawodnikiem została Uczennica Zespołu Placówek Oświatowych w Dziebałtowie Anna Fabicka-Krakowiak. Wszyscy, którzy wzięli udział w turnieju, wyróżnieni zostali medalami, pucharami oraz nagrodami rzeczowymi. W trakcie całego dnia gier policjanci prowadzili pogadanki profilaktyczne w różnych tematach. Oprócz Komendy Powiatowej Policji w Końskich organizatorami turnieju były Urząd Gminy w Fałkowie i Urząd Miasta i Gminy w Radoszycach.